Siemano, z tej strony FoMeBer, to jest kolejny odcinek z Metro 2033. Musiałem, słuchajcie, nagrać piąty odcinek z rzędu, u mnie przynajmniej, dlatego że przypomniałem sobie, że nie było save'a. Jeżeli gdybym wyszedł teraz z gry, no to tak, to by mnie cofnęło i bym jeszcze raz to wszystko przechodził, a nie mam, słuchajcie, takiego zamiaru. Dobra, teraz musimy wyjść tutaj na górę, tylko że tutaj na nas czekają i to mnie niepokoi. Tam czekają na nas. A, mamy drabinę. Let's try. Ciach. Przeładujmy. Coś tu poznajdywaliśmy. Come on. Tylko czyste szoty w łeb. Sanawa. O to chodziło. Idealnie zero strzałów. No po prostu pięknie. Po prostu pięknie. Shit. Jest! Amunicja, amunicja. Dawaj wszystko, co masz. Jednak tu ktoś wyskoczy, mnie zabije. Dobra. Tu nic więcej nie ma niestety. Okej. No P. No P.
Is anybody here? Weźmy tę broń. Dawajcie amunicję. Teraz przeładunek. Holy shit. Nie podoba mi się to, że jest takie duże pomieszczenie i nic się tu nie dzieje, jakby nic tu nie ma, nie? Znaczy oprócz amunicji oczywiście, ale chodzi mi, że nikogo nie ma. Dajcie coś jeszcze, no przecież to było prawie, że nic ta amunicja. Wykorzystam to w 5 sekund. O Jesus. No niestety chyba nie ma innej opcji. Czekajcie, jeszcze zobaczymy. <gasps> No i pozamiatane. Starcie drezyn, słuchajcie.
When I came to my senses, I lost all hope.
Ja tutaj sobie zrobię, słuchajcie,
Nazi prisoners were used for slave labor or target practice.
cięcie, a z wami, znaczy ja będę kontynuował ten odcinek za tydzień sobie, nagrywał, a wy to po prostu będziecie mieli sekundową jakby przerwę, także do zobaczenia za chwilę. <laughs>
Nazi prisoners were used for slave labor or target practice.
Siemano wszystkim, z tej strony FoMeBer, to jest kolejny odcinek z Metro 2033. Mam nadzieję, że mnie wywali w miejscu, gdzie ostatnio skończyliśmy.
Why should we hesitate? Let's shoot this red spy and be done with it.
Nie pamiętam tego.
Shouldn't we call the Gestapo?
It'll take 'em forever to get here from Reich. Who'll watch this pig till then?
Bo chyba, żebym zakończył wcześniej.
Good point. All right, you red scum. Offer a prayer to your Marx or whoever. <laughs>
Hey, maybe if you beg, we'll think about killing you quickly.
Holy shit, dobry gościu. A tamci znowu debile, że nie słyszeli, nie? Że ktoś się zbliża czy coś.
You know, one thing I like about the bad guys, there's always a lot of discussion before they get around to pulling the trigger.
<laughs>
You owe me one, kid. You don't look like a red. Who the hell are you? That's Hunter's token. I'd better take you to Miller. Whatever message you have, save it for him. Okay, let's move to the armored car.
Okej.
Okay, Pavel, here's the plan. You'll take him in the armored car to our real car.
Bardzo źle, jeżeli chodzi o amunicję.
After that, we'll be real close. Just the hall and the black station.
Zbieram, zbieram wszystko.
And what about the mission?
Hey, Miller will hand you a medal if you bring news from Hunter.
Wszystko, totalnie wszystko.
I'll handle the mission myself. Let's meet up at the black station.
You be careful out there.
Tu nic nie ma. Tutaj przeładować nie. Ale tutaj jak najbardziej tak. To jeszcze się rozejrzyjmy. Tego się otworzyć nie da. O, da się tutaj wejść na przykład. <clears throat> Ale to no niestety chyba nic nie znajdę, co mogłoby mi się ewentualnie przydać. Nie. Niestety nic przydatnego. Ile mam w ogóle w tym amunicji? No niewiele, mimo wszystko niewiele, więc może weźmy sobie tą broń. Z tego nic nie wyciągniemy, ale tutaj wyciągniemy, dobra. O, to ten wózek.
You should man the turret. It'll be harder to see you that way. I hope you know how to operate a machine gun, kid.
Well, guys, good luck to you.
<laughs> Powiedzmy, że mu to odpowiada. Jakoś dziwnie się tak tym odwraca.
We'll try to get past the roadblocks quietly. Keep your cool, and they might overlook the fact that you're standing in for the crew.
A,
If it all goes to hell, just do as I say.
wsadem, w sensie A i D się obracamy. Okej. Tu ktoś wyjdzie, czy co? Wciśnij E, aby zatrąbić. <laughs> Spoko. Uuu, otwiera się.
O kurde, sprawdzają tutaj te pojazdy. Niedobrze. Nie jesteśmy, jak widać, jedynym pojazdem znajdującym się tutaj i próbującym przejechać.
What are you doing out here? This vehicle is not on the transport schedule.
We've been sent to the forward roadblock, Herr Officer, to deliver the ammo.
They've already received the ammo shipment. Who are you? Raise your eye shield. Stop! Alert! Man your vehicle!
No cóż, nie mogłem strzelać, nie wiem czemu.
Behind us, Artyom!
O nie. Tu jeszcze będą nas, kurde, gonić i strzelać. Cholera. Trzeba załatwić kierowcę. Dobra, za nami, ja pierdziule. Come on, przecież ten kierowca już zdechł dawno. No i gitara.
Enemy from the back!
Shit. Come on, zabij kierowcę. Dobra. Jakoś poszło.
Artyom! Behind us, Artyom!
Się do cholery. Shit. Dobra, strzelajmy mu tutaj.
Artyom, clear the obstruction in front of us!
Z przodu. Jaką przeszkodę z przodu? Kurde, no też...
Front!
Leżeć.
Behind!
Za nami, z przodu, kurde, ja nie wierzę. Trzeba w działko strzelać. To jest najszybszy sposób z tego, co widzę. Bo w kierowcę ciężko jest trafić. Znowu ktoś pewnie będzie za nami, bo zmieniliśmy tor.
Oh my God! It's a Panzer!
O shit. Holy shit. Na pewno na nasz tor nie zjechał. Jedzie obok. Tutaj. O shit. O, No nic tam nie...
Enemy on left!
Wróg z lewej? Gdzie?
Enemy from the back!
Za nami. Znowu napierdzielamy w działko. A, ten, on już nie żyje. Ale mimo wszystko jedzie za nami. Nie da się tego rozpieprzyć, kurde, no. Weź się odczep, no. Holy shit. Maska, maska. Nie mogę założyć maski.
Oh! Barely got away! Down, fucking bulldozer!
Oh shit.
Artyom, hit the supports! They look weak!
Wal w potwory wygląda... A, okej. Które potwory? Te? Ja pierdzielę. W potwory. Waliło was. Pogromca czołgów. Fajnie, że ja tylko nic nie zrobiłem. <laughs> No ale niech im będzie. Oh my god. O, wysiedliśmy. Auć. Ha, ja mam otworzyć. Spoko. Spoko. Tu nic nie ma. Idziemy dalej. Tu. Nie da się. Ale tu się zapewne już da. Czekajcie, bo jest skrzynka.
Let's hurry, Artyom!
O. Au! Nie strzelaj. Nie mogę wziąć, no cóż. Co my tu mamy? Wejść się nie da. Coś żeśmy wzięli, amunicję chyba.
Niedobrze. Zajezdnia. <laughs>
After our firefight with the Nazi trolleys, it seems we would have an easy road ahead. Once again, I was wrong.
Kurczaczek. What the hell?
Almost there. Ullman should be waiting at the Black Station. Careful! Duck! Damn that! They have to build all that junk. Watch out or you'll get knocked senseless, so either duck or shoot. Yeah, a creepy place. Always stay on guard in these tunnels. Relax for a second and you are dead meat. Once we had an incident, the only thing left on the rail car were the guy's boots. Listen up. We'll be approaching a station soon. It should be deserted, but be ready for anything.
Okej, już kogoś widzę.
Light! Someone must be there! Take him out, Artyom! We'll break through! Start. We gotta get out of here quickly. Here we go! Take cover behind the armor!
Shit. Come on! Ale ci się szybko ammo kończy. Brałem właśnie apteczkę, no ale <laughs> nie wyszło do końca. No cóż.
Listen up. We'll be approaching a station soon. It should be deserted, but be ready for anything.
Na piątce mamy dynamit i jego będziemy musieli niestety użyć tutaj.
Light! Someone must be there! Take him out, Artyom! We'll break through! This is the start. We gotta get out of here quickly. Here we go! Take cover behind the armor!
No to rzucił, kurde.
Don't stall!
No come on! Nie mówcie, że rozwaliło mnie samo to. Mój własny dynamit.
Listen up. We'll be approaching a station soon. It should be deserted, but be ready for anything.
Right.
Light! Someone must be there! Take him out, Artyom!
We'll break through! This is the start.
Dobra, spróbujmy jeszcze raz.
We gotta get out of here quickly. Here we go!
Shit, zaraz padnę, sam. Pier. Come on! Come on! To jest nie do przejścia! Jeszcze z taką ilością amunicji. Przecież oni cały czas napieprzają.
Listen up. We'll be approaching a station soon. It should be deserted, but be ready for anything. Light! Someone must be there! Take him out, Artyom! This is the start.
Odblokowano osiągnięcie cień.
We gotta get out of here quickly.
Ciekawe.
Here we go! Take cover behind the armor!
Ej, teraz kurde szybciej przejechaliśmy to. Bo go chyba zdążyłem rozwalić, zanim on zdążył zawiadomić resztę. Kurde no. Dobra, to spróbuję, jeżeli jeszcze raz będzie taka sytuacja, to zareagować równie szybko.
Boże mój! Thank God they didn't have a rail car, or they'd get us in this tunnel.
No dokładnie. Czyli wtedy po prostu spieprzałem. Się spierdzielałem.
What the fuck? They used to be... They blew it up! What?
Oh my god. Oh shit. Ale speed, ale speed. Jesus! Ta broń jest tylko na bliski dystans, dobra, i o ile to jest prawdą. Oh my god. To nie wygląda zbyt dobrze.
O shit, zajezdnia, rzeczywiście.
The depot! I've heard so much about it. So that's what it looks like.
O pierdziele. Creepy normalnie, creepy. Same pociągi dookoła. O shit. Oh shit. Potwory gdzieś są. What the fuck?
No silences! Kill them or we'll never get out of here!
Oh my god. Kurde. Więcej was matka nie miała? O shit. Spieprzaj, dziadu. What the hell? O nie. O nie. Nie teraz! Oh shit! Wsiądź za stery! O, Jesus. Oh my god. Ja tu mam pewnie wejść, bo tutaj nic nie ma, nie? Kurde. O, wskocz tu. Jeny. Dobra, mówię, mamy możliwość iść tam. Chyba. Albo do tego tunelu tutaj. Znaczy ten tunelu, do tej rury. O. Obrona. Kurczę, czekaj.
After Pavel's death, I was on my own. Somehow, I had to reach Black Station. Ullman would meet me there and take me to Polis.
Puszki. To niedobrze oczywiście. Zerknijmy sobie na nasze zadania. Dostań się na stację ciemną i znajdź Ulmana. Tak myślałem, że trzeba sobie no, o kurde. Gość jest po naszej stronie? Nie, czekajcie, nie ta broń, też nie ta. Tak, on jest na zielono, czyli są oni po naszej stronie.
Human? But how? Come here, quickly!
You rarely see a man in those tunnels. Talk to the captain. We're in deep shit here. And now, so are you.
Dobra. O, z nim mogę pogadać.
How many of them have you seen? 10? 20? No, don't say anything.
Tutaj nic nie mogę pozbierać.
I don't know what the hell you're doing out here, but an extra gunman's always handy. The passage to the station is closed off until the evacuation is complete. Prepare for battle. Take whatever spare ammo is left in the stash. You're one of us now. Our squad is called Children of the Underground. Friends, we have to hold off the enemy for a few minutes more. I won't lie to you. This will be a nasty fight. But think of your loved ones back in the station. Any beast that gets through our line will show them no mercy. So lock and load, and let's teach these freaks how real men fight.
No i come on, a gdzie jest amunicja?
Can you feel it? They're close now.
Jest zapis, słuchajcie, jest zapis, tak więc ja, słuchajcie, będę kończyć. Nie będę tego kontynuować dalej, bo to pewnie będzie długa walka.
Stay calm.
Także cóż, widzimy się w przyszłym odcinku. Trzymajcie się, pa pa.